Z Politechniką Łódzką związałem się w 1981 roku, rozpoczynając studia na Wydziale Mechanicznym, a następnie pracując i przechodząc etapy rozwoju od konstruktora do profesora zwyczajnego, a obecnie profesora. Realizując się w różnych obszarach, zdobyłem doświadczenie jako naukowiec, organizator pracy i zarządzający na wielu szczeblach naszej uczelni, ale także w biznesie. Współpracując z przemysłem, rozwijając kształcenie, współpracę międzynarodową i systemy funkcjonowania naszej Politechniki. Uczelnia może prawidłowo funkcjonować tylko przy stałej współpracy wspólnoty akademickiej, pracowników, doktorantów i studentów. Jestem przekonany, że posiadam odpowiednie doświadczenie i umiejętności, aby pełnić funkcję rektora Politechniki Łódzkiej. Rozwój naszej alma mater będzie możliwy tylko przy współdziałaniu całej jej społeczności. Nazywam się Krzysztof Jóźwik i postanowiłem kandydować na funkcję rektora Politechniki Łódzkiej w kadencji 2020-2024.